Witajcie kochani w ósmym czerwcowym vlogu. Hej kochani, witam was w poniedziałek ósmego czerwca. Tak jak wiecie, nagrywałam weekendowego vloga właśnie z tego weekendu, który był, więc jeśli nie widzieliście poprzedniego czerwcowego vloga, to serdecznie was zapraszam. No a dzisiaj poniedziałek, a dodatkowo moja siostra Julka pisze dzisiaj matury. Aktualnie jest godzina dziewiąta czterdzieści, więc Julka już o godzinie ósmej pojechała na maturę, ponieważ o dziewiątej zaczęła ją pisać. E, chyba, tak mi się wydaje. E, no i dzisiaj piszę podstawę oraz rozszerzenie właśnie z języka polskiego, więc powiem wam, że trzymam za nią mocno kciuki. E, więc tak to się prezentuje. Jestem bardzo ciekawa, jaki poszło, jaki idzie, ponieważ teraz nadal ją piszę. O godzinie czternastej bodajże piszę właśnie rozszerzenie, więc będę się z nią widziała przez tą przerwę, ponieważ o godzinie jedenastej skończy właśnie tą pierwszą maturę, a później będzie miała właśnie przerwę i może się przez ten czas spotkamy. My za tydzień piszemy egzaminy, ale wiadomo, że egzaminy to nie jest to samo co matura. E, wiem, że niektórych właśnie egzaminy stresują, ale ja uważam, że nie ma co, matura to jest jednak coś innego, to jest już takie podsumowanie całej edukacji, a egzamin to tylko egzamin, więc nie ma co się tam stresować. Do egzaminu podchodzę totalnie na luzie i stwierdzam, że nie ma sensu się nawet przejmować. No i Julka też podobno się nie stresuje maturą. Może w tym vlogu Julka wam powie, jak jej poszło na maturze. E, jutro piszę matematykę, a później język angielski i to koniec, więc powiem wam, że mam nadzieję, że szybko to pójdzie i już będzie miała te matury za sobą. Więc mam nadzieję, że przez te kilka dni będę nagrywała właśnie vlogi i będziecie widzieć i może Julka właśnie coś będzie mówiła. Nie wiem, czy ona też film nagrywa jakiś, czy nie. Serio, jestem mega ciekawa, co się Julce może trafić na maturze, co jej się trafiło teraz, ponieważ pisze właśnie polski. Ona mówiła, że bardzo chciałaby, żeby była lalka albo dziady, bo te lektury w miarę lubi i mówiła, że mogłaby się do nich odnieść. Nie czytałam ani lalki, ani wesela, więc się w tym temacie nie wypowiem i jestem bardzo ciekawa. Może jej się wiadomo też trafić taki jakiś tekst mniej znany. No i zobaczymy, zobaczymy. Powiem wam, że ja za cztery lata będę dopiero pisała maturę, więc jeszcze trochę czasu mnie czeka. Pamiętam, że jeszcze były rozmowy nawet z Julką, że a tutaj jeszcze rok ci został do matury czy coś, a ten czas leci tak szybko, że jak widzicie, no Julka już pisze maturę! Także znając życie, te cztery lata miną tak szybko i to ja będę niedługo pisać maturę i będę stała właśnie w moim pokoju i będę mówiła, dzisiaj piszę maturę. Ale co tam, już nie gadam, idę zjeść śniadanie i mam nadzieję, że później jak się zobaczę z Julką, to mm, ona wam coś więcej powie na temat matury, a jak na razie kończę i widzimy się później. Dzisiaj na śniadanie jem budyń owsiany, jest naprawdę szybki i prosty w przygotowaniu. Wystarczy mieć mąkę owsianą lub zmielone płatki owsiane.
Mleko, ja używam takiego kokosowego, roślinnego, ale Wy możecie użyć również krowiego. Budyń, tutaj mam waniliowy oraz cukier z wanilią, będę również dodawała szczyptę cynamonu oraz szczyptę soli. Tutaj w garnku mam pięćdziesiąt gramów mąki owsianej, czyli jakieś pięć łyżek. I teraz dolewam dwieście sześćdziesiąt mililitrów mleka.
And
Jeśli chodzi o budyń, to dziesięć gramów będę rozpuszczała w trzydziestu mililitrach wody i zaraz to zrobię, a później dodam do garnka. Gotuję całość już kilka minut i jak widzicie, masa zgęstniała, także robi nam się idealny budyń. No i tak gotuję przez kilka minut. Dodałam tutaj już cukier z wanilią, później będę dodawała jeszcze erytrytol, możecie użyć zwykłego cukru i jakieś inne dodatki, owoce na wierzch.
I didn't mean to hurt you, babe. No, no. If you decide to leave, you
Śniadanko zrobione, tak się prezentuje. Już wyjęłam laskę wanilii, ponieważ e, no oczywiście jej nie będę jadła, ona jest tylko do ozdoby. No i dzisiaj budyń owsiany, dość dawno go nie jadłam, więc zabieram się za jedzenie, ponieważ jestem już głodna. Mhm. Także na przykład jeśli dla Was jest za mało słodki ten budyń, to możecie dodać właśnie więcej cukru. Mm. Możecie modyfikować ten przepis, jak tylko chcecie. Wczoraj nagrywałam dla Was vloga i mówiłam, że jest przepiękna pogoda, dwadzieścia osiem stopni, ale niestety już wieczorem była burza mm, i padał deszcz i w nocy wydaje mi się, że też trochę popadało, ponieważ jest takie inne powietrze, takie rześkie, więc fajnie.
don't leave, wait a minute. Let me make up for the wrongs I did. I
Zaczęłam sobie właśnie nakładać maseczkę. Powiem Wam, że ojejku, robię dzisiaj tą taką z Hello Body Coco Clear. Bardzo ją lubię, ale przyznam Wam, że ostatnio jakoś tak mniej nakładam maseczek. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale pamiętam, że kiedyś ja używałam non-stop maseczek do twarzy i tak naprawdę kilka razy w tygodniu je robiłam, a teraz jak zrobię raz w tygodniu, to już i tak jest sukces. Gdybyście słyszeli jakieś dziwne odgłosy, to jest to spowodowane tym, że mucha jest w moim pokoju. Tutaj właśnie przed oknem i strasznie dziwne dźwięki oddaje, więc irytuje mnie to troszkę, ale pomińmy. Z tego co wiem, to w ogóle muchy widzą e, tak dziwnie i dlatego one często właśnie w pokoju nie umieją wylecieć przez okno, tylko właśnie tak krążą po tym pokoju, bo właśnie widziałam gdzieś takie zdjęcie, że muchy inaczej widzą. Ale pomijmy, nie wiem, czy to jest jakiś fake news, czy nie, ale dobra, nieważne. No i właśnie tych maseczek tak nie robię, wydaje mi się, że to spowodowane tym, że po prostu jak mam taką swoją codzienną rutynę pielęgnacyjną, czy wiadomo, oczyszczanie twarzy, tonik i krem na twarz, no to jakoś te maseczki tak nie grają głównej roli i wydaje mi się, że one są takim bardziej dodatkiem, żeby wiecie, zrobić sobie jakieś takie domowe spa, coś takiego fajnego. Ja mam kilka swoich zaufanych maseczek, jeśli chodzi o takie w kremie, takie nakładane pędzelkiem.
E, I najbardziej właśnie lubię używać chyba takich. Pomińmy muchę, naprawdę nie będę się stresować takimi rzeczami jak mucha w pokoju, bo naprawdę nie ma sensu. Jeśli na przykład, przepraszam Was, jeśli mam jakieś czarne palce, ale chodzi o to, że to jest od maseczki. Jeśli macie problem z tym, że na przykład Wasze maseczki takie w kremie bardzo Wam zasychają na twarzy, to polecam Wam zakupić hydrolat. On kosztuje chyba kilka złotych, są różne wersje. I później, jeśli Wam tak strasznie zaschnie na twarzy już po kilku minutach, na przykład po dwóch minutach Wam już strasznie zaschnie na twarzy, to popsikajcie twarz hydrolatem i kiedy popsikacie tą twarz hydrolatem, to wtedy nie macie takiego prawdopodobieństwa, że Wasza twarz się jakoś wysuszy. Ja jeszcze przed tym nałożyłam tonik, oczywiście, oczywiście oczyściłam twarz i teraz czekam sobie kilka minut. Pamiętajcie, żeby za długo nie trzymać maseczek, bo to też jest złe. Ja już ogarnięta, może zapalę sobie tutaj światło. I jedziemy właśnie odebrać Julkę z matury tej pierwszej podstawowej z polskiego. I jedziemy zjeść sushi, żeby tak trochę uczcić tą pierwszą maturę, a później o czternastej Julkę znowu zawozimy na kolejną, więc będzie miała troszeczkę przerwy, troszeczkę luzu, a dodatkowo mam ochotę na sushi, Julka również, więc bardzo się cieszę, że wychodzę z domu. Tak się prezentuje moja stylizacja. Jeśli chodzi o tą sukienkę, to kiedyś ona była Julki, nawet jeszcze niedawno, ale ona już w niej nie chodzi, nie chce jej, więc oddała mi. E, także ja się tak w niej prezentuję. Ona pochodzi z Zary, gdyby były pytania, ale jest z tamtego roku, więc nie wiem, czy jeszcze ją dostaniecie. I już nie przedłużam, tylko uciekam. Taka moja stylizacja. Jeszcze będę oczywiście brała buty, no nie pójdę w kapciach. <laughs> Także do zobaczenia.
Pojawiło się na maturze z języka polskiego na poziomie podstawowym, ale były także elementy innych lektur. Ten egzamin dobiegł już końca, za dwie godziny wystartuje poziom rozszerzony.
Maturzyści są zadowoleni, że ten pierwszy z serii maturalnych egzaminów mają już za sobą. Nie przeszkadzały im też warunki reżimu sanitarnego.
Było wesele, tak jak się spodziewaliśmy, o elementach um, fantastycznych, a część zamknięta była trochę trudniejsza moim zdaniem, ale też dało się poodpowiadać.
Hej kochani, zobaczcie, z kim tutaj jestem. W ogóle pierwszy raz na czerwcowym vlogu.
Hejka.
No i powiedz, bo dzisiaj to ty jesteś królową.
Oj, przepraszam. Powiem wam szczerze, że nie było o co się martwić. Moim zdaniem matura była dość łatwa. E, czekaj.
E, no i kończąc.
No tak, i ym, nie wiem, na czym skończyłam. Zakładałam, że będzie Pan Tadeusz albo Lalka. Liczyłam na to skrycie, ale powiem wam szczerze, że mocno przygotowałam się z wesela, bo tak przeczuwałam, ludzie też przeczuwali. I powiem wam szczerze, że tak właśnie było, ale nawet okej mi poszło. Muszę przyznać, że rozpisałam się dość mocno.
To uznam.
Może mogłam pewne rzeczy zrobić lepiej, ale ja to jestem zawsze taka perfekcjonistka i chciałabym wszystko mieć idealnie. Ale było okej, naprawdę, nie ma co narzekać.
Także okej. I o godzinie czternastej jest rozszerzona matura z polskiego. Julka pisze właśnie tylko z polskiego.
Wracamy właśnie z jedzonka, tak jak wam mówiłam, e, miałyśmy, mieliśmy iść na sushi, ale okazało się, że jest od godziny trzynastej dopiero, więc Julka za chwilkę zaczyna maturę rozszerzoną, więc bez sensu, gdybyśmy tyle czekali, a tak już zjedliśmy i tym razem pizzę, nie wiem kiedy ja ostatnio jadłam taką...
Tak, to jest jedna z lepszych pizz w Lublinie.
Tak. I naprawdę jest przepyszna, taka typowo włoska.
Więc
E, I powiem wam, że jednak wiadomo, że można robić w domu takie włoskie pizze, one też są przepyszne. Na przykład ten...
jak na przykład Tameli.
Dobra Jula, lecisz na maturę rozszerzoną.
Życzcie mi powodzenia.
Życzę Ci powodzenia i widzimy się o godzinie siedemnastej pewnie w domu. Witajcie kochani w sklepie, mam oczywiście maseczkę. Teraz z tego co wiem już nie są obowiązkowe na powietrzu, ale wiadomo, że w sklepie jednak lepiej je nosić. Witajcie kochani już z domu. Powiem wam, że dzisiaj troszeczkę taki dzień pełen wrażeń. Mimo tego, że to dopiero pierwszy dzień matur i dopiero w środę będę mogła Julce tak oficjalnie pogratulować. No i wtedy będziemy mogły też świętować, ale też wiecie, ważne, że ten język polski jest już za nią. Mimo tego, że Julka jest tak jak ja umysłem humanistycznym i woli właśnie język polski od matematyki, która czeka ją jutro. I szczerze naprawdę jej współczuję, ale jak będzie już miała to za sobą, to będzie się bardzo pewnie cieszyła. No i jeśli chodzi o maturę Julki, to ja tutaj nie będę się za bardzo zagłębiać w ten temat, jak jej poszło. Jak byłyśmy na dworze, to Jula trochę powiedziała Wam w temacie matur, e, właśnie, że temat jej podpasował. Ale jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to Julka właśnie na e, swój kanał nagrywa odcinek, więc nie wiem, czy jeśli ten vlog wleci, to czy on już jest, wątpię, bo Julka też nagrywa jakieś tam Get Ready With Me, więc to będzie taki pewnie połączony vlog z matur, nie wiem kiedy on się pojawi, ale obserwujcie, subskrybujcie Julki kanał, to wtedy będziecie na bieżąco i Julka tam wtedy więcej na tym filmie Wam powie. Jak ja będę pisać maturę, to wtedy będę Wam mówić, a Julka jak napisała, no to będzie Wam u siebie na kanale mówiła. Ale ogólnie zobaczymy, ja też nie chcę nic mówić, bo nie wiem dokładnie, jakie odpowiedzi Julka zaznaczała, też co pisała, ale liczę, że będzie naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o prace pisemne, to uważam, że Julka sobie naprawdę bardzo dobrze radzi i posługuje się takim językiem naprawdę dobrym, takim prawdziwym polskim i używa takiego słownictwa, które naprawdę rzadko się spotyka. Teraz chwilkę sobie odpocznę, powiem Wam, że mimo tego, że wiecie, ko- nie będę tego mówić, bo boję się, że zablokują mi film.
Jest sytuacja taka, jaka jest, nie będziemy mówić słowa, ponieważ YouTube rządzi się swoimi prawami, więc okej. Ale jednak wracamy troszeczkę do normalności. Teraz z tego co wiem, już nie trzeba nosić maseczek na powietrzu, jak jesteśmy. I z tego co właśnie widziałam, to ludzie jak na mieście chodzą gdzieś tam w jakichś odległościach, to już właśnie za bardzo tych maseczek nie noszą. Ale wiadomo, że te zasady ostrożności jeszcze trzeba zachowywać, ale wiadomo, że po tylu miesiącach ważne, żeby wrócić do takiej normalności i jakoś powoli zacząć wdrażać jakieś tam poszczególne elementy do naszego życia, bo wiadomo, że nie możemy przez <laughs> powiedzmy rok siedzieć tylko w domu. A dodatkowo bardzo się cieszę, ponieważ będę miała Wam do pokazania kolejne stylówki. Tym razem już nie będą to stylizacje robione w domu, czy wiecie, na dworze, w ogrodzie, tylko już będę robiła je w jakimś innym miejscu, ale mm, będę chciała już zrobić po prostu w innym miejscu, więc y, czekajcie na jakieś fajne zdjęcia, bo mam już nowe pomysły na właśnie stylizację. Wrócimy kilka miesięcy wstecz, kiedy jeszcze nie było takiej sytuacji, jaka jest na świecie i robiłam zdjęcia w różnych miejscach, mogłam właśnie Wam pokazać stylizację, więc mam nadzieję, że uda mi się chociaż jedną czy dwie stylizacje właśnie niedługo zrobić właśnie w innym miejscu niż w ogrodzie, niż w domu.
Halo? Halo?
Halo Jula, wyszłaś już?
No, co tam? Tak.
Już skończyłaś?
Tak.
A gdzie ty jesteś?
Jestem w szkole, więc czekam na mamę.
Ale dlaczego tak wcześnie?
No, tak sam.
Kochani, chciałabym się już z Wami pożegnać w tym vlogu. Więcej w temacie matur będzie, tak jak już mówiłam, u Julki na kanale. Obserwujcie mnie również na moim TikToku oraz na moim Instagramie. Tam więcej szczegółów i codziennego mojego życia. A już będę się z Wami żegnać. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa!